Siemano, widzę w kolejnym filmie z Hijenostwa. Oczywiście z SzymWacem tutaj. Dziś będziemy kopać, w sumie głównie kopać, bo <laughs> siema, bo dziś będziemy kopać w tamtą stronę, jeszcze wrócimy do normalnego świata o bazalt. Nie, jak to się nazywał? Bliaze, nie wiem, ale wrócimy jeszcze do portalu, żeby sobie zrobić seta. Blast... Nie wiem, ale no wrócimy, potem będziemy kopać jakąś złotą część, oczywiście będziemy musieli coś zrobić. To chodź, wrócimy do portalu, tylko zaznaczmy, że tu. Zaznaczmy, a w sumie nie musimy. No to cóż, to my się widzimy z powrotem, jak będziemy już mieć trochę lepsze sety. Ej, co? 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 No cio? Pokopmy, no tak, no dobra, to pokopiemy tu złoto, sobie zrobimy lepsze sety i się wtedy widzimy. Gdzie tu jest jakieś przejście? Nie ma. Ech. Cześć. Co ty? Pozdrawiam. Widzowie, zobaczcie, co ja znalazłem. Ja sobie kopałem w przeciwną stronę i znalazłem netherite. Szkoda, że nie mamy deksowego kilofa ani tego. Nie! Ja mam to! Tylko ja ci to dałem, to do robienia netherite'owej zbroi, ale no nieważne, kopiemy dalej, widzowie, ale dziwny zbieg okoliczności, że nie możemy mieć normalnego spawnu, a już netherite tak. Dobra, no to jest debris. Jakby, no, netherite. Ale z tego się robi netherite, tak? Jakby się robi sztabki, no to ja to nazywam netherite. Widzowie, w końcu znaleźliśmy jakiś otwarty, w sumie to SzymWac znalazł, bo on kopał i bez itów na byle bezpieczeństwa i w końcu znaleźliśmy oczywiście. Subskrybujcie kanał! Czekaj, ile było? Ja nawet teraz, albo nie, bo mnie wywali z odcinka. Ja potem sprawdzę, ile było czy lajków pod filmem. Jeśli 12, to bardzo wam dziękujemy i to właśnie... Oj, tak! To idealnie, jak powiedziałem. Jest idealnie, bo znaleźliśmy w końcu otwartą przestrzeń. Pamiętacie, co mówiłem? 12 lajków się wydostaniemy! Więc bardzo dziękuję, bo się wydostaliśmy. Znaczy, no to nie jest jakiś super spawn, ale to lepsze niż taka dziura z magmami. Więc teraz w sumie chyba no, poszukamy fortecy.
To chodź, panie SzymWac, ogarniemy w ogóle. <laughs> Debris. Ej, gdzie jest ta łódka? A już sobie wziąłeś i ty? Tak, chyba wziąłeś. No to cóż, widzowie, masz kilof. Masz kilof. Gdzie ja mam craft... Ej, masz crafting table? 5 kilofów? Weź postaw crafting table. Muszę trochę patyczków stworzyć, żeby zrobić 6 kilofów. Ej. 6 kilofów. Cześć, masz. Jeszcze ten, jeszcze ten. I jeszcze ten. Każdy ma po 3 kilofy chyba. Dzięki. No tak. I w ogóle suby są przepiękne. Mi się pokazują liczby teraz na kanale. Wyświetlenia też, więc polecamy. Widzę, wam się spodobał ten pomysł na taki świat. No a my jeszcze poszukamy trochę fortecy i zobaczymy, co będzie. Dobra, widzowie, my już zaraz się żegnamy, tylko... Nie, nie, błagam, błagam, błagam. Tylko musimy dostać ten adventure, to jest dzisiejszy szkielet głupi. Dzisiejszy challenge. No co za gościu? <laughs> No co? Jest! Spadaj. Ale ja ci mówię, szkielety na bedrocku są mega dobre. Więc już ostatnie chwile dzisiejszego odcinka w ogóle... Nie no. Czarny szkielet i 3 zwykłe tam są. O Boże. O, już nas zauważył, uwaga. Czarny jas! Zauważył. Cześć, odsuń się. Chyba żadne ity na szczęście nie spłonęły. My już na sam koniec. Boże! Nie no, ja chcę tu skończyć odcinek, a mnie 5 szkieletów atakuje. W sumie to szkielet czarny i... Ej, dobra, walczę ze sobą. Nie wiem. Czy to wykorzystasz? Dobra, nie ma go. Czy wy to widzicie, widzowie? Nie wytrzymam. Ja chcę sobie skończyć odcinek, będąc szczęśliwym, że Seed jednak się... Znaczy, nie opłacił się, ale dał radę i coś nam <laughs> dała, takie coś. Dobra, ja chcę po prostu dzisiaj zdobyć ten osiągnięcie, więc wskoczę, zejdę i tyle. Mam osiągnięcie, chyba mam zaliczone, wszystko jest. Dobra, widzowie, schodzę, uciekam. A w następnym odcinku sobie wszystko ogarniemy, weźmiemy pałeczki i wrócimy do normalnego świata. Wtedy sobie jednak zrobimy ten lepszy set. No i zaczniemy szukać Strongholda. Potem już chyba przejdziemy Minecraft za 2 odcinki. Znaczy tak mam w planach, że przejdziemy wtedy już Minecrafta.
No i będzie gites, już będzie luźniej, bo na razie chcę mieć już to zaliczone. Nie no, błagam. Błagam, Blazy! Chcę już mieć to po prostu zaliczone i już przyjemniejszą się zacząć budową. Czy przyjemniejszymi rzeczami, czyli budową i chyba też wtedy i Wosek też wtedy dołączy, przynajmniej mam nadzieję. Że będziemy z nim nagrywać. SzymWac chyba umarł, z tego co wiem. Gdzie ty jesteś? Gnat, idę, no dobra. No to już po prostu bez SzymWaca się pożegnamy. To widzimy się w następnym odcinku. Plan już wam przedstawiłem. Za sobą mam fortecę pa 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 pa. No i już na dziś was żegnam. A. Jezu. Nie ble, ble, Blaze, Blaze, Blaze. Ja chcę wyłączyć odcinek, a tu Blaze. A! A, Blaze. Skąd on, jak on mnie ten z Blaze znalazł? No to tak, widzowie, ja już was żegnam, pa.